Witamy, jest to bunkier na... Znaczy w sumie to tunel na Popowicach. Dzisiaj jesteśmy w dwójkę z Pawłem. No i idziemy sprawdzić ten tunel, jak on mniej więcej wygląda. Dobrze, idziemy.
O, tutaj już nie trzeba. O kuźwa, tutaj już nie musisz ten. Kurwa, ale błoto.
Dobra.
Widać, że tu...
Czekaj, może dalej nie idziemy, czekaj. Tam widać. Jest, to jest piasek, nie skała.
No, tam chyba...
Idzie jakiś zakręt.
O!
Dalej się nie da za bardzo przejść, bo jest błoto.
Ja pier...
Cholerne.
ale błoto, kuźwa.
Dobrze, to wracamy jednak. Strasznie ciasno tu.
No.
Dobrze, żegnamy.